Słuchajcie, Bustamante zostanie przewodniczącym. Ma wiele przymiotów, które chcieliby posiadać wszyscy uczniowie. Dlaczego? Bo nigdy was nie opuści. Mówię o Bustamante. Jak twoje przemówienie? Fatalnie. Przydałoby się dokopać Bustamante. A ja nie potrafię skleić dwóch zdań. Mamy mętlik w głowie. Nawaliłam. Nie mów tak. Postaraj się. Skończył mi się papier i zepsuł długopis. Bustamante na przewodniczącego. To kandydat każdego z nas. Daj mi papier. Nie wiedziałem, że nasza rywalka Roberta Pardo potrzebuje. Mam w nosie waszą kampanię i bustamantę, ale papier się przyda. Powiedz to głośno, kandydatko. Ludzie mają prawo wiedzieć, co robisz. Chłopaki, kretyn. Najgorsze, że mają rację. Nie potrafię pisać przemówień. Zrozum, musisz to zrobić. Najpierw przeczytam przemówienie Diego. Zwariowałeś? Jak to? Wykradniesz mu? Na pewno trzyma je pod kluczem. Może nawet chować je w skarpetkach. I tak je zdobędziemy. Ale jak? To się nie uda. Oto pierwsza dama. Nasza Sol. Wielkie brawa. Sol mi je przyniesie. Co? La Poli? Przecież to dziewczyna Diego. I ma dostęp do jego rzeczy. Imponujesz mi, choć zwariowałaś. Wcale nie. Lubię cię, bo masz szwira. Cicho, muszę coś wymyślić. Błagam o natchnienie. A teraz specjalnie dla Was Alma Rej na zaproszenie. Bustamante, który zawsze dotrzymuje obietnic. Popieram moją córkę. Przepuść mnie. Żartowałem. To wywiad specjalnie dla Was. Cicho. Witaj. Jak się miewasz, kochanie? Mamy tysiąc rzeczy na głowie i milion problemów. Pomóc wam? Zostaw nas i wróć, gdy je rozwiążemy. Zaczekaj. Mam wspaniałe wiadomości. Posłuchaj. Twoja matka została międzynarodową supermodelką. Co ty na to? Cześć chłopaki. I jak ptaszku? Ptaszku? Nie nazywaj jej tak. Zabawne. Połączysz mnie z matką Niko? Nie chcę korzystać z telefonu Roberty. Jasne. Dzwoniłam już do domu, ale nikogo nie było. Zobaczymy, czy odbierze komórkę. Mam to numer. Wiem, że już pytałam sto razy. Czy do szkoły przyszedł list od Niko? Nie, dałabym ci go. Nie dzwonił ani nie przesłał pościgu. Tacy są mężczyźni. Tak? Codziennie sprawdzam pocztę i nic od niego nie przyszło. Nie martw się. Dzień dobry. Pani Huber. Przekazuję słuchawkę. Dzwonię z Elite Way School. Dzięki. Teściowa. Julie? Julie? Hola, soy Lupita Mówi Lupita Fernandez. Co słychać? Miło cię słyszeć. W porządku. Co u ciebie? Też dziękuję. Ma pani jakieś wiadomości od Niko? Nie wiem, czy u niego wszystko w porządku. Oczywiście, wspaniale. Dużo pracuje, ale też wypoczywa, zwiedza Izrael, poznaje ludzi. Jest szczęśliwy. Czemu pytasz? Nie napisał do ciebie? Nie, dlatego dzwonił. Chciałam się dowiedzieć, czy nie przyszedł do mnie jakiś list. Ludzie czasem przysyłają kilka listów na jeden adres we wspólnej kopercie. Nie, kochanie. Sprawdzałam pocztę. Przyszła koperta od Niko, ale nie było nic do ciebie. Nawet pocztówki. Dziwne. Tak, dziękuję. Po prostu byłam ciekawa. Płaczesz? Zaniepokoiłaś mnie. Przyjadę cię odwiedzić. Uspokój się. Do zobaczenia w szkole. Dziękuję. Nie ma za co.